Dzień dobry, dzień dobry z gniazda utkanego pod lasem. Halo, halo? Echo, echo. <clears throat> Dla znajomego przechodnia. Zmęczony pątniku na rozstaju dróg, gdzie znajdziesz wytchnienie wkrótce? Pośród chłodnych murów klasztoru, nad strumieniem rodzącym się w górze, majestatycznie wznosi się ona ku ołowianym chmurom i gwiazdom. Wyczekuj cierpliwie głębi zmierzchu, nim spąsowiałe twe myśli usną. Twój czas modlitwy już nadszedł. Pogódź się z losem przewrotnym, różowym świtem zejdź do wąwozu, nim ugniesz kolana pod jego jarzmem. Rozkołysz w sobie dziewiczą namiętność do sadów z jabłoni, czereśni, grusz. Rozbudź smaki dzieciństwa, oczy zmruż. Przywołaj obrazy dawno niewidziane. Niech czerwień słońca ciebie zaskoczy, gdy o poranku kości rozprostujesz. Zapach chleba, jej niebieskie oczy, zbłąkane nostalgie, które tak miłujesz. Przeszłości cienie niech wyjdą z ukrycia. W południe, gdy światło triumfuje, posrebrzy, ozłoci kadry twego życia, dostrzeżesz siebie, którego poszukujesz.
Gdy wieczór wygładzi retuszem kontury ostrej geometrii kominów i anten, wyostrz swe zmysły, poczuj atomy miliardów istot, które żyły przedtem. Zmęczony pątniku na rozstaju dróg, gdzie znajdziesz wytchnienie wkrótce? Pośród chłodnych murów klasztoru, nad strumieniem rodzącym się w górze? Czy w pamięci ujrzysz dawną obietnicę, która w labiryncie dendrytów zaklęta? Raju utraconego swój wyśniony obraz? Czy wszechświat będzie o tobie pamiętał? Z tomiku Listy niewysłane, Stanisław Utkany, kłaniam się. Jak u was dzisiaj? Jak dzień? Jak wam tam w drodze życia, widzowie drodzy? Jak tam w fabrykach, biurach, na polach? Gdzie jesteście? Co porabiacie? U mnie flauta, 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 choć za oknem wieje. Bardzo wieje, dlatego tam nie zagram dzisiaj. Tu sobie zagram. Aj, tu sobie zagram. Śmierć niestety bierze górę, ulatuje właśnie w chmury. Przedostatni wdech przede mną, potem to już wieczna ciemność. Laj, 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 la, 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 laj, la, la, laj, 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 la, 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 laj. Laj, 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 la, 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 laj, la, la, laj, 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 la, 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 laj. Jeszcze tylko wiatr rozproszy natłok myśli, który płoszy. Myśli zbędne od zarania, taka sprawa, proszę pana. Laj, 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 la, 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 laj, la, la, laj, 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 la, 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 laj. Laj, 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 la, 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 la. Plunąć deszczem chciałbym sobie na śmierć, którą noszę w sobie. Ale ona jest zbyt harda, zbyt konieczna i uparta. Laj, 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 la, la, laj, la, la, laj, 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 la, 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 laj. Laj, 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 la, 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 laj, la, la, laj, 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 la, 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 laj. Tak więc kombinuję sobie, a impulsy w mojej głowie na rozstajach dróg wszelakich dokazują tak dla draki. Laj, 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 la, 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 laj, la, la, laj, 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 la, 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 laj. Laj, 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 la, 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 laj, la, la, laj, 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 la, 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 laj. To była Drzemka z tomiku Myśli o myślach. Miłego popołudnia, miłego popołudnia dla Was. Może jeszcze się odezwę. Buzi, buzi.